Witam serdecznie. Kolejny temat naszego domu i naszych działań to przewymiarowanie fotowoltaiki. Tak naprawdę zastanawiamy się już, czy ta opcja z użyciem falownika, którą instalator nam polecił, Foxa, który jest dedykowany na 4000 W, czy jest wystarczający, skoro mamy już miesiąc marzec, a zdarzają się tak słoneczne dni, że nasza fotowoltaika, mimo że jest położona na jeden string na wschód, drugi string na południe, to dosięga już mocy szczytowej 4000 watów i zostaje odcięta. Także zobaczcie, odcięcie już się pojawia w połowie marca. Wiemy, że wielu producentów zaleca przewymiarowanie instalacji. Czasem tak naprawdę to jest jakiś taki element niewielki, kiedy odcina nam pracę naszego sprzętu, ale my tu aktualnie mamy przewymiarowane tak, jakbyśmy sobie policzyli, czyli 157%, czyli 57,5% przewymiarowania. Generalnie, gdybyśmy popatrzyli na te parametry, które producenci mówią, zwykle to przewymiarowanie powinno gdzieś tak 100-120% być, także tu przy naszym układzie, kiedy mamy okazję bazować na produktach sprzętu, czyli Fox SA w falowniku, to gdybyśmy dobrali sobie falownik o mocy 5000 W, no to nasze przewymiarowanie wtedy wynosiłoby 126%. Pytanie, jakby to wyglądało formalnie. Znaczy wielkość falownika, ceny są tak naprawdę zbliżone, także nasz tutaj monter, który to wykonywał, no polecał jednak wybranie tego sprzętu, czyli Fox SA T4. Natomiast gdybyśmy mieli ten Fox T5, to nasza moc znamionowa wyjściowa byłaby prawdopodobnie do 5000 W. No pytanie teraz, jak to będzie się sprawdzało w miesiącach bardziej słonecznych. Nasze ułożenie 15%, czyli dosyć płasko w tych okresach letnich, na pewno będzie częstszą sytuacją, kiedy nam się pojawia odcięcie. Także będziemy na to patrzeć, zastanawiać się, analizować, czy ten falownik jest dobrany właściwie, czy przypadkiem to przewymiarowanie nie jest zbyt duże. Jeśli macie jakieś sugestie, proszę o informacje w komentarzach. Będziemy dalej śledzić, jak ten temat się będzie układał.